Jest i kebaba. No, ale na razie idziemy zobaczyć te targi, co tutaj jeszcze na innych halach się, przed halami się odbywa i w halach. Targowisku, tu szamba, systemy różne, bojlery. Proszę, do ogrodu.
Pewnie pani Kasia to weźmie, nie? Ja mówię, gadaj se z panią Kasią, nie? I teraz uważajcie, pani Kasia.
Żono, to co taki byś chciała w Hiszpanii? Wystarczyłby ci. A, dwa takie.
20, nie wiem.
Dzięki sobie skoczę. O.
Nie odpowiadały ciepłe, mogą być chłodne.
Mała. Dzień doberek. Witamy na drugim dniu targu. Dla nas już drugi, nie? Idziemy się obejść, mamy chwilkę, więc idziemy tutaj na różne degustacje. No ale na razie idziemy zobaczyć te targi, co tutaj jeszcze na innych halach się, przed halami się odbywa i w halach. Możemy, to wchodzimy. Ha, tutaj artykuły pszczelarskie. Nie, tu są bardziej ogrodnicze, ogród. A, tutaj mamy pszczelarskie targi. Expo to be. Tutaj jeszcze jakieś motory. Sorry, motocykle. Tu można cebulki kupić. Jak na targowisku, tu szamba. Systemy różne, bojlery. Proszę, do ogrodu roślinek. Co tam, pomidory, nie pomidory, wszystko. Od szamba po pomidory, nie? O patrz, tutaj troszeczkę jak w Poznaniu, nie? Tak ta hala. Tu malarskie akcesoria. Dom i ogród. Dom i ogród, dlatego tu mamy ogrodowe rzeczy. Terminal wschodni. Nie potrzebuję takiego sprzętu jak pan. Tak będzie ramię boli po całym dniu, nie? Ile tutaj takie coś? Epson? <laughs> Jest i kebaba.
Te cmentarniaki tak zwane.
Spróbuj, jakie dobre.
Goloneczka. Biała szaszłyki. Bigosik. Palmy też. O, domki. Żono, to co taki byś chciała w Hiszpanii? Wystarczyłby ci. A, dwa takie.
Nie, czekaj, bo on jest długi.
No ty, a może byśmy weszli sobie zobaczyć tak z ciekawości.
Chodźcie, synki.
Moduraty. To czy można? Trzeba się zapytać.
Proszę, proszę.
Można?
Tak, proszę, ja się chowam, bo tam tłum jest.
Widzisz, przez to, że on nie jest, to w górę nie jest, tylko po prostu po skosie.
Domek dla czterech osób, a jest 20. Ale proszę, proszę.
<laughs> No, imprezę można robić, o to chodzi.
Tym domem, żeby się
Niech mi, no właśnie.
34 zabudowy tu jest. Czyli po zewnątrz, w środku będzie mniej.
Mhm. A niech mi pan powie, to jest tak mniej więcej jak ta szersza holenderska wielkością, tą szerokością?
A Tymek, nie, łóżko zostawcie, nie kładziemy się.
Znaczy mówimy o takim domku tylko...
Holenderskim, ale tym szerszym, bo tam są dwa rodzaje tych holenderskich chyba.
A nie wiem, to na 4,20, a nie wiem jak. Tutaj ten jest szeroki na 4 metry.
Aha. Na 4. Aha, aha.
Bo tutaj szerokość jest, jesteśmy ograniczeni tą możliwością transportu.
Tak.
Jakbyśmy zrobili większy, no to wtedy już tak, pilot, zamknięcie pasa drogowego.
To już pilot i te sprawy, nie? Mhm, mhm. Aha, czyli tu aż takich kosztów nie ma.
Nie, nie, nie.
Ale za granicę to i tak koszta. Na przykład do Hiszpanii takie coś zawieźć to...
No ale wywozimy, jeździmy do Szwajcarii, do Holandii, do Niemiec.
Aha.
Tam dużo tam.
To jakie przykładowo koszty transportu? Tak, plus minus, nie wiem.
Musiałby pan, prezes akurat robi tam wywiad pan.
Okej. Ale co, na przykład drugie tyle co taki domek, czy nie? Czy aż takie koszty to nie?
Nie chcę panu tutaj zmyślać.
Nie wiem, nie, okej.
Nie chcę panu zmyślać. No, w Kielcach na przykład w województwie świętokrzyskim to czasem jest tak, że w cenie domku.
To jak w kamperze od domu? Aha.
Ile za kilometr tam transportu do Hiszpanii?
Na przykład jakbyśmy chcieli to za granicę do Hiszpanii zawieźć, na przykład na działkę takie coś.
Oj, to już jest indywidualne, to ja już może tutaj szefa pana.
Rozumiem. Ale że bez pilota się obchodzi, bez tych takich, bo jest do 4 metrów, okej.
Szef telewizji. Tak, tak, bez. Normalnie tam jedzie samochód parę dni wcześniej, jak na przykład do Niemiec, no to sam tir sobie jedzie wcześniej, a...
No. Tak. Coś, jak jest do 4 metrów, to nie trzeba pilota.
Nie, nie, nie.
Nie trzeba tych takich drogich kosztów transportu, nie? I on jest...
I on, czyli, a nie mi nie kojarzę właśnie teraz, jak te domki holenderskie, te węższe, czy one mają na przykład też 4 metry?
Mnie to się wydaje, że 4,20 chyba był taki.
Taki klasyczny domek holenderski.
Tak, tylko że one są niskie wtedy też, nie?
Tak, tak, no one nie mają tego sufitu, nie? No to bo tu to on jest wyższy, ale przez to tylko, że jest ta przestrzeń sufitowa, nie?
No, ale to jest też dobrze do oddychania, nie?
No tak, nie jest tak szybko.
Bo to zepsute powietrze jest, idzie do dziury, nie?
No dokładnie, dokładnie.
Tu jest.
No nie jest tak duszno, nie? Tak.
Tak.
Idziemy zobaczyć łazienkę jeszcze, czekaj.
No i oczywiście tutaj w zasadzie taki jednomodułowy, ale robimy ich z kilku modułów, bo możemy i
No tak, tak.
No właśnie tutaj jednego pokoju był ten.
120 metrów zrobić, nie?
Jeszcze by ci brakło?
<laughs>
Nie, no tutaj mamy takie 45 metrów,
A no tam masz salon, no tutaj taki? Czekaj, Tymeczku.
No ale nie mega przestrzeń, tu jest
są dwie sypialnie.
Wie pani co? Panie Erneście, mam działkę, to jest nasz właściciel.
Można? Przepraszam, tylko do łazienki sobie. O.
Mam działkę, senior działkę, chciałbym mieć 65 metrów kwadratowych. Oczywiście.
Kafle.
Rysuje, rysuje, konstruuje wszystko, obciążenia, przeciążenia i tak dalej, żeby to miało sens. 5000 brutto jest tam składane. Co pan ma w tych 5000? Hydraulikę, elektrykę, wentylację mechaniczną, ściany w drewnie, ewentualnie w gładziach. Oczywiście osprzęt elektryczny taki podstawowy, czyli biały, chyba że jakiś coś nie chce wypasiony, no to wiadomo. Drzwi wejściowe. Nie, w ogóle, zapraszam. Jeszcze okna.
Dobra, my sobie wejdziemy.
To czekaj, tak to od przodu zobaczymy sobie, nie?
No.
Tak, i trzy szybowe. Trzy szybowe, także super.
O. I tu masz aneksik, nie? I taras, nie? No.
Tutaj ludzie do wody wchodzą i tutaj przeszkadzacie.
I tu sobie stawiasz przodkiem.
Dobrze, ale to tam koło nas, koło kampera jest i nie będziecie musieli iść.
Są.
Bardzo fajne.
To może.
Tu fontanny ogrodowe można sobie kupić.
W ogrodzie można kupować, także do wyboru. 2 lata gwarancji. Jakby światełka nie odpowiadały ciepłe, mogą być chłodne, takie, żeby się nie gryzły z innymi solarami. 2500 katalogowo, zaczynamy sezon, są targi. Proszę. 300 zł dam rabatu i wyjdzie 2200.
2200 za fontannę. Naturalne kamienie, Marianna, drzewka na ogród, zapiekanki. O, jacuzzi. No, ale tak codziennie wieczorem na taki basen bym się na godzinkę, chociaż szybko mnie, a bez dzieci to i na pół godzinki bym wszystko wskoczył tam. Chwila w jacuzzi, chwilę się przepłynąć koło baru. W barze szybkie, słabe i... O, jakie małe słodziaczki. O, jakie drzewko, patrzcie tu. <laughs> Patrzcie tam, jakie te figury.
I tam są czosnki takie, o widzisz jak jajo.
Uważajcie, synki. Dobra, to już wróciliśmy z powrotem do... Zrobiliśmy kółeczko, idziemy szukać degustacji.
Cuda, nie?
Dobra, wchodzimy do środka hali.
Żeby ta klientka była zadowolona, musi być idealna.
Tu jakieś prelekcje z Darkiem Stolarzem.
Moi pracownicy ostatnio coś u mnie poprawiali i gdzieś im się wyszczypiliśmy. Mówi, pewnie pani Kasia to weźmie, nie? Ja mówię, gadaj se z panią Kasią, nie? I teraz uważajcie, pani Kasia wchodzi, nie? Do kuchni, tak. A ten wyszczyp to tu zostanie? No mówię, chłopaki, no na dół, zapraszam, jutro wracamy, dziękuję. No mówię, nie walczy się z rzeczami, z którymi się nie walczy, po prostu.
To może powiedz, czym klient cię zaskoczył? Jakie było takie zlecenie dla ciebie, coś, nie wiem, niesztampowe, niestandardowe? Czy bujną wyobraźnię mają i wyrywać
Mam taką wadę, że jestem strasznym zbieraczem. Ja w zasadzie nie potrafię nic wyrzucić. Każdą pracę, którą robię, jest jednym zero waste. To prawda?
O, jacuzzi. Prosecco jest. Cena targowa 36 niecałe. Kominki. Fajne huśtawki, nie?
Wczoraj była załamana, widać, że cieszyła się urodzinami.
<laughs> Ciekawe, ciekawe. Kolejny jacuzzi z zamknięciem, z zadaszeniem, z daszkiem. Dobra, spróbujemy z redukcją szumów. Czy jak coś oddaliliśmy się. Prawie. Tymek, co taki uśmiechnięty jesteś? O! Nasz temat. Co? Kryształowe, patrz. Solne groty. Patrz tu jakie te. Tężnia mała. Prywatna tężnia, prywatna sauna. Roboty Husqvarna.
Kominki. Tak, tak, na inną halę.
No jak trawa pachnie.
Co, idziemy na halę numer 4.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Dobre miejsce. Co się tak już uśmiechasz, co?
Nadaję, bo ja to nie tam.
O.
A to trzeba ze swoim, z kampera przynieść. To trzeba wziąć z kampera.
Bo my nikt nie proponuje.
No. Ładnie. O, i kamperki nasze. Było, było. Tylko wczoraj tu nic nie było.
Albo mają te takie jednorazowe, albo że można sobie kaucję za kieliszek.
Aha. O, jakie fajne czapeczki. Gdzie? Jacy są koledzy? No i co, wyszliśmy już naszą halą. Zamówiliśmy dla chłopaków frytki. Idziemy się rozsiąść na naszej loży szyderców. Tak, mamy tutaj naszą kanapę dmuchaną z Action. Testujemy kamperek przy nas. Tutaj kolega z Rzemesio Audi 1.9 TDI zjechał tutaj większą część Europy.
To tak jak mówisz, pełno turystów wszędzie. Jak wyjeżdżasz gdziekolwiek dookoła, cokolwiek fajna taka mieścina, że cudowne miasto. Nie ma turystów.